Bardzo pocieszni są dzisiaj w Ewangelii apostołowie, którzy zadają takie szkolne pytania. Kto jest największy w Królestwie Niebieskim? Trochę jak uczniowie z podstawówki, którzy licytują się, która drużyna piłkarska jest najlepsza na świecie. Pan Jezus jednak potraktował to pytanie poważnie i odpowiedział. Największy w Królestwie Niebieskim jest ten, który zdoła zrezygnować ze swojej woli na krótko po to, żeby swoją wolę połączyć z wolą Pana Boga. To jest ten, który może czuć się bezpiecznie nawet przed atakami zła. I po drugie, yy, największy w Królestwie Niebieskim jest ten, który potrafi w sposób zdecydowany opuścić zwyczaj, to co mówią inni, tak inni postępują, zazwyczaj tak się robi i tak dalej. Potrafi opuścić taki stereotyp postępowania po to, żeby zadziałać jak ów pasterz z Ewangelii. A więc zaryzykować utratę wielu owiec po to, żeby uratować jedną. To jest ewangelijna odwaga podparta przez samego Pana Boga.